Najmłodsi uczą się zdrowego trybu życia. Dzieci z przedszkola nr 3 poprzez udział w zabawach i konkursach poznają, jak żyć zdrowo. Towarzyszyli im rodzice, którym taki sposób edukacji ich pociech bardzo przypadł do gustu.
To pokazuje dziecku, zaszczepia taką myśl, tak, że jedzenie nie jest tylko ze sklepu czy z restauracji, gdzie wiadomo, często nie dba się o to, z jakich produktów jest to przygotowane, i zaszczepia to w dziecku taką chęć do tego, że można gotować.
Świetna inicjatywa przez przedszkole zorganizowana, przede wszystkim są w to zaangażowani rodzice, także świetna zabawa z dzieciakami, świetnie się bawiłam z synem, super, oby takich więcej.
Wychowawcy pilnie przyglądają się temu, co jedzą dzieci. Od dłuższego czasu prowadzą akcję Zdrowe Śniadanie i uczą je przygotowywać zdrowe posiłki. Takie własnoręcznie zrobione kanapki smakują najmłodszym znacznie lepiej.
One właśnie widzimy przez fakt, że mogą uczestniczyć w przygotowaniu sobie tej kanapki, wybiorą pomidorka, ogórka, chętnie zaczynają je jeść same, bo takie właśnie suche przekonywanie, że w witaminach są, że w warzywach są witaminki, nic im nie daje i faktycznie ciężko ich wtedy przekonać. A tak jak mówię, jak indywidualnie przygotowują te kanapki, to chętnie jedzą.
Dzieci przygotowywały posiłki ze świeżych warzyw i owoców. Zdaniem dietetyków przedszkole to najlepszy czas, aby uczyć najmłodszych zdrowego odżywiania.
To jest właśnie słuszne, żeby mówić dzieciom, że są witaminy w żywieniu, że powinniśmy właśnie spożywać jak najwięcej owoców, jak najwięcej warzyw.
We wspólnym przygotowywaniu posiłków uczestniczyło ponad 200 przedszkolaków.